Prowadzisz stresującą rozmowę z klientem, który przerzuca na ciebie swoje niezadowolenie, grozi ci konsekwencjami i opowiada o tym, jak bardzo zawaliłeś sprawę, jak szybko zobaczycie się w sądzie. No i okej, nie fajnie. Ja to rozumiem, ale uznajmy już, że z jakiegoś dziwnego powodu doprowadziłeś się do tej sytuacji. No to po pierwsze, pamiętaj to, co już kiedyś wspominałem. Jeśli masz dobre intencje, to spadniesz na cztery łapy. A po drugie, nie daj sobie przerzucić na siebie odpowiedzialności za rzeczy, których nie zrobiłeś. Czego sprawa dotyczy, kto tu co zawalił, gdzie jest problem, jakie są oczekiwania. Nie bierz wszystkiego na klatę i nie próbuj być atlasem niosącym globus na swoich barkach. To tak nie działa. A jak to działa? Dowiedz się w odcinku Odpowiedzialność. Już na naszym kanale YouTube. Dobra, fajnie, że tutaj jesteś. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu i chcesz więcej, to wejdź na nasz kanał YouTube Stay Group. Tam naprawdę znajdziesz tego sporo i pewnie znajdziesz coś dla siebie. Także dzięki, do zobaczenia i baw się dobrze.